Lato było jakieś szare i słowikom brakło tchu. Smutnych wierszy parę ktoś napisał znów. Smutnych wierszy nigdy dosyć i zranionych ciężko serc. Nie przespanych nocy, które trawi lech. Kapka wpłyną łzy, łezka, burza, ja i ty. Wypłakane oczy i przekwitłe łzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też. Trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez?
Ja bardzo nie lubię, jak zespół Pod Budą się z tym duetem kojarzy, mimo że moją osobę z Pod Budą będą ludzie kojarzyć w sposób zupełnie oczywisty. Tak czy siak, to jest inicjatywa, którą podjęliśmy po wydaniu płyty Kraków Saloniki. Zresztą płyty, która się nieźle rozeszła, bo niedawno wręczano nam w Warszawie złotą płytę z tej okazji. To jest głównie repertuar jednak z tej płyty. Znajdują się w koncercie również piosenki, które napisałem dla zespołu Pod Budą, ale to są jakby moje piosenki, to znaczy zmierzam do tego, że wykonuję tylko te, które napisałem w całości. Mam więc do nich prawo jako ich ojciec i, i autor. I to wszystko. Cały czas próbuję podkreślać i to jest, powiem, moją wielką satysfakcją, jeżeli przychodzą na nasze koncerty ludzie, kupując bilet na Maję Sikorowską i Andrzeja Sikorowskiego, a nie kupując biletów na Pod Budą, bo przecież nie mam żadnych praw zasłaniać się tą formacją, skoro gramy zupełnie z innymi muzykami, jest jedynie gitarzysta Pod Budy, współpracuje z nami. Tak więc to jest inne brzmienie, to jest, to jest inny pomysł jakby, mimo że to w dalszym ciągu pozostaje sfera piosenki literackiej, nazwijmy to szeroko.
Tato tylko i wyłącznie pisze dla mnie póki co, na razie jeszcze nie pisałam nic sama, jest dostarczycielem coraz to nowych piosenek rzeczywiście i zarówno tekstów, jak i muzyki. Śpiewam jeszcze też kilka piosenek greckich podczas tego naszego programu, ponieważ zostały one umieszczone na płycie Kraków Saloniki i one akurat to są już znane piosenki greckie, powszechnie znane w Grecji, z repertuaru wybrane przeze mnie, z repertuaru różnych greckich gwiazd.
A robisz, robi to dlatego, że jest pół Polką i pół Greczynką, więc jakby sentyment do Grecji jest dość, do, dość oczywisty.
W związku z czym jakby jest to sprawa oczywista.
Ja jeszcze powiem jedną rzecz.
Myślę, że nikt lepiej nie jest w stanie znaleźć takiego fragmentu rzeczywistości i przelać go na papier, by potem mogła to śpiewać Maja, niż jej ojciec, ponieważ no, no wie pan, to jest znajomość psychiki, znajomość problemów i tak dalej. Pisząc dla Mai potrafię się jakby wczuć w jej sposób patrzenia na to wszystko, w jej charakter, w jej temperament. Więc sytuacja, można powiedzieć, idealna. Oczywiście ja, my mamy świadomość, że wielu ludzi powie, że oto ojciec ciągnie za sobą ogon w postaci, w postaci dziecka. Co zresztą na polskiej estradzie jest dość, dość powszechne. Przecież w ślady swoich ojców czy matek idzie mnóstwo młodzieży. Tylko najczęściej odcinają się jakby od tego, co, co robią rodzice. To znaczy, jeżeli ojciec jest, nie wiem, śpiewa piosenkę literacką, bardzo często dziecko idzie w jakiegoś ostrego rocka albo w coś zupełnie innego. Maja jest kontynuatorem jakby mojej drogi.
Bo lepiej słychać, gdy zamknięte oczy. Teraz zaczynam go rozumieć. Śpiew chyba od wyspy, chór jak morska fala. Śpiew taki srebrzysty, że się od niego świat zapala. I na kościółku śnieżno-białym bije dzwon. To jest melodia z mojej matki stron. To jest melodia z jej rodzinnych stron. I nagle widzę, jak płyną przez powietrze kobiety w czerni niosą chleby i owoce. Młode dziewczyny pachną jaśminowym deszczem, a chłopcy modlą się o jak najdłuższe noce. Żywiczne wino nagle spada jak ulewa i wiem, że kocham ten korowód bliskich ludzi i język, w którym od dzieciństwa mogłam śpiewać, więc śpiewam z nimi i własny śpiew mnie budzi. Bo ja myślę, że to są jednak zdecydowanie inne jakby brzmienia i, i, i te greckie to, to jest zupełnie inna nuta właśnie bałkańska, <laughs> zupełnie inne wybrzmienie i co innego jest piosenka zaśpiewana przeze mnie po polsku, także trudno powiedzieć właściwie.
No, ja mogę do tego dodać jedynie to, że, że y, śpiewanie o sprawach uniwersalnych, takich jak miłość na przykład, jak rodzina, jak religia, jak stosunek do świata, światopogląd, one są obecne we wszystkich kulturach. I na dobrą sprawę ten, ten, te, tymi problemami żyją Grecy i tymi problemami żyją Polacy. Oczywiście tutaj to się wszystko różni w sferze muzycznej, bo, bo tam jest więcej wpływów, nawet bym powiedział orientalnych w muzyce greckiej. To brzmi bardziej bałkańsko. U nas trochę inaczej. Natomiast, jak mówię, no, łączą te, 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 te dwa kraje, łączy pomost w postaci naszych uczuć. Grecy też kochają i, i płaczą, i my też kochamy i płaczemy.